Cześć, witajcie. Dzisiaj druga puszka zakupiona na poczcie. Pisaliście, żeby kupić drugą, więc kupiłem. Słuchajcie, jak pod tym filmem będzie 15 tysięcy wyświetleń, to pójdę następną kupić. I zobaczymy, co się trafi. Cena 29 zł. Waga 300 gram. Monet około 80, tak jak było w tamtej. Ja, słuchajcie, policzę, wysypię i zaprezentuję to inaczej. Sklasyfikuję państwami i tyle. No więc przecinamy, tu taka plomba. Pudełeczko po sałatce jarzynowej. Co to, nożyczki nawet? A, wbiłem się w pudełko. Ja szybko wysypię, możecie zrobić screena. Co było. A potem już zrobię to tak jak tyle monetek. Wydaje się, że tym razem są trochę ładniejsze niż ostatnio. No i dobra, za chwilę się widzimy. No już sobie posegregowałem, no jak widzicie, najwięcej jest Belgii, 39 monet. Słuchajcie, poprzednio było 20 monet z Belgii. Może mi się uda zmieścić na tym filmie, to jeszcze Wam pokażę. Jedynie co tu jest może ciekawe, bo te monety przedwojenne, ta z dziurą, ta, ta, ta i ta. Monetki przedwojenne, reszta to stara Belgia i trochę nowsza sprzed wprowadzenia euro. Zobaczmy drugą stronę monet. I tutaj druga strona monet, Belgia. Następne państwo, które się najwięcej trafiło, to jest Polska. Nawet moneta 20 groszy współczesna się trafiła. Rocznik 1990, no. Dobra, druga strona. I druga strona. Jak widzicie, 20 groszy, rocznik 1990 się trafił. Tylko 20 milionów sztuk jest wybitych. W stanie menniczym taka moneta jest wyceniana w katalogu na 50 zł, ale to jest stan obiegowy niestety. Następnie Półwysep Iberyjski, 6 monet z Hiszpanii i jedno escudo z Portugalii. Na uwagę zasługuje 5 ptas z Hiszpanii. Tutaj 82 Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Mamy piłkę nożną. Grecja. Druga strona monet z Grecji. Oczywiście dawajcie sobie stop klatki, bo ja nie będę długich filmików kręcił. I tutaj łączone Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Australia, Irlandia i jakaś wyspa. Druga strona tych monetek.
Francja przedwojenna, te dwie. Jakaś monetka, słuchajcie, czekajcie, ta Arabia, stotinki bułgarskie, Botswana, Nederlanden te dwie. Druga strona monet. I tutaj trochę demoludów, Czechosłowacja, halerze i korony, kopiejki i dinary Jugosławia. I druga strona monet z demoludów. I na koniec Skandynawia, dwie z Norwegii, Szwecja i to Fem Öre, to nie wiem, który to jest kraj skandynawski, jak ktoś wie, to napisze. I druga strona tych monet to z Norwegii z tą pszczołą mi się podoba. To by było na tyle w tym odcinku. Słuchajcie, na przyszłym konkursie ja wam większość tych monet rozdam w konkursie. Wszystkie wiadomości będą wkrótce. Trzymcie się i do następnego. Na razie.